No hej, jest środa rano i zaczynamy poszukiwania naszego apartamentowca wymarzonego. W każdym razie troszkę tutaj na razie jeszcze błądzimy, bo przestała nam działać nawigacja. Nie wiem czemu, ale w tym telefonie mapę widzimy, ale nie można wyszukać żadnej trasy. Okej, w każdym razie tutaj podjechaliśmy do pierwszego miejsca, które znaleźliśmy. Tylko jechaliśmy korzystając z normalnej mapy, bez GPS-u. Nawet ładnie wygląda ten budynek, jak i okolica, ponieważ tutaj są korty do tenisa chyba, nie? Czy to jest do baseballa jakieś boisko? Chyba do baseballa raczej to jest. Później się przyjrzymy. Dobra, idziemy zapytać, czy mają tutaj jakieś mieszkania wolne. O, ładnie to wygląda, zobacz tam, Aguś.
Gdzie?
Ta szczelina tam.
A no, to ładnie wygląda, bardzo ładnie.
Złożyliśmy aplikację w takim ładnym miejscu. Czekamy na wyniki, ale poczekamy na decyzję bodajże do jutra. Ten budynek jest ogromny i nie będę go teraz pokazywał tam jakoś dokładnie. Pokażemy go dopiero jak zaakceptują nasze podanie i okaże się, że będziemy tutaj mieszkać. A teraz wracamy coś zjeść. Znaczy wracamy do hotelu w ogóle. To jest wejście do naszego mieszkania. Tam troszkę niżej, żeby nie było widać numeru. Okej. I teraz tak. Co mamy po wejściu? Po wejściu, tylko światło mało naturalnie teraz wygląda, mam nadzieję, że kamera się przestawi. Po wejściu zaraz na prawo jest kuchnia. O, tutaj też jakiś składzik jest? Tak, tu jest jakiś mały składzik. Piec. Fajnie, że ma takie rozwiązanie, a nie ten, a nie gazowy.
Nie mieliśmy gazowego, to też elektryczny z takimi.
Znaczy elektryczny. To się w każdym razie tak nie będzie brudziło. Mikrofale już tutaj mają. Lodówka jest całkiem spora. Zamrażarka z możliwością robienia lodu. Tutaj szafka na kota. <laughs> Patrzcie, już się schował. <laughs> Tutaj jest tak, pralka i suszarka. Tutaj było... A właśnie, tutaj jest zmywarka. To jest living room, taki pokój gościnny. I z niego wyjście jest od razu... No może za chwilkę przejdziemy tam na balkon. Jest klimatyzacja. Tu kolejny jest, nie, to jest, aha, to jest mniejsza łazienka. To jest pierwsza z łazienek. Taka mniejsza.
Tutaj jest boiler. Nic ciekawego. Tych drzwi już pewnie nie otworzę. <laughs> Tutaj jest pierwsza sypialnia. A trzeba tam pociągnąć, okej.
Czekaj.
Nie wiem, czy będzie widać. No okej, w każdym razie to jest ta mniejsza. Znaczy, sypialnie są ogólnie małe i w takim dziwnym kształcie. Ale mimo wszystko zdecydowaliśmy się na to mieszkanie, ponieważ widzieliśmy, jak wygląda umeblowane. Tutaj jest walk-in closet, czyli garderoba. No okej.
To też co najważniejsze, nie ma tych paściarskich, wiesz, żaluzji, które się nałamały.
Mhm. No okej. A zobaczcie jeszcze jak oświetlenie. Tutaj wyjątkowo jest jakiekolwiek oświetlenie, bo zazwyczaj nie ma żadnego oświetlenia.
To jest bardzo ładny dom.
A tutaj jest, o, żarówka tam nie świeci, chyba że...
No, nie świeci.
Okej, trzeba będzie im zgłosić, bo wszystkie takie rzeczy mamy zgłaszać. Za chwilkę pójdziemy na balkon. Tu jest druga sypialnia. No praktycznie lustrzane odbicie, ale ta jest troszkę większa. I to będzie nasza główna sypialnia.
To jest mniejsza tam?
Ta większa chyba.
Większa, większa, no.
I tu jest główna, czy no główna, ta większa łazienka tu jest. Zapalisz? Środkowy wyłącz. Mhm. Okej. I czemu ona jest większa? No zobaczcie, tutaj jest tutaj kabina prysznicowa. Mamy też garderobę, taką dosyć sporą. Garderoba to świetna rzecz, naprawdę dużo lepiej się z tego korzysta, aniżeli z szafy. Zmywalka z szafeczkami. Toaleta i wanna. To co jest fajne, to to, że tego wywietrznika nie trzeba z niego korzystać. Mogę go włączyć albo wyłączyć, a w poprzednich mieszkaniach jak byliśmy, to było podpięte pod światło. Dlatego się było w toalecie, włączyło się światło, to był taki harmider niepotrzebny. A, jeszcze wyjdźmy na balkon, ok?
Ładny balkon.
No dobra, widok z balkonu mamy na taką fontannę. Nie wiem, jak to nazwać. Jak oni to nazywali, pamiętasz? Kort? Nie wiem, w każdym razie bardzo sympatyczny widok. Niestety nie jest na downtown. Wszystkie były zajęte. No i wszystkie były powyżej 2,5 tysiąca dolarów na downtown. Ale ogólnie to wygląda jak pałacyk, nieprawdaż? I takich, nie wiem, jak to nazwać, ogródków jak tutaj jest 6 w tym kompleksie. Dwa są z widokiem na basen, cztery są takie podobne do tego, bo właśnie jaki duży jest balkon, tutaj jakieś światło.
Balkon duży mamy. Spory.
No balkon nawet całkiem spory.
No a co tam jest? Czy nie, tam nie można wejść na samą górę. My jesteśmy na trzecim piętrze, tu jest jeszcze czwarte piętro i ciekaw jestem na poddasze, kto ma dostęp. Nie wiem, czy przypadkiem ci na czwartym piętrze, co mają najdroższe mieszkania, nie mają też, tak, czy nie mają schodów przypadkiem.
Mogą mieć sypialnię albo coś.
Dobra, no to teraz coś tak. A, musi się przestawić ta kamera, bo mnie nie widać praktycznie. Teraz kontynuujemy wnoszenie mebli i nie wiem, czy się dzisiaj wyrobimy, bo tego jest dosyć sporo, a mamy kawał drogi, jak widzieliście. Może pokażę jeszcze, jak się idzie do windy, jest tam kawałek. Dobra, zmykamy. Idziemy nosić, nie?
Tam jest takie fajne. No dość spory jest ten salon, wiesz?
A, widok stąd, no. A widok z balkonu, jak się wchodzi.